Jason, słyszałem, że jesteś cipa. Tak? Jest to prawda.
Jaka cipa, kurwa, co ty pierdolisz?
Z domu masz na imię Cipa!
Tomasz mam na imię.
Ej, ona solo, nie?
No, kurwa, ty.
Buraku ty.
Ty nie mów do mnie buraku, kurwa, bo...
Buraczanie ty. Ze wsi.
Chodź, kurwa. A to, że ze wsi jestem, no...
Buraku ze wsi.
To nieważne.
Na świniobicie. Buraku, wstawaj na solówę.
Chodź.
O, na solówę. Wstawaj, żeż.
Kurwa.
Wstawaj na solówę. Co ci jest? No?
Kurwa, noga mnie boli, no.
No to nie możesz wstawać już. Chyba nic z tej solówy nie będzie. Bo jesteś cipa.
Nie mów mi, że jestem cipa, kurwa. Kurwy, synu, ty, kurwa.
I to dupa jesteś.
No, to może tak.
Ale cipa na pierwszym miejscu.
Nie.
Nie? Piździelec. No.
Miałbyś jednego papierosa?
Ja.
Kurwa, no to niesamowity człowiek. On ma papierosa.
A co ty myślisz, że jestem kurwa matka Teresa z Kalkuty, kurwa? Co? Przecież ty masz tutaj kurwa wakacje, masz light. Przejmujesz się czymś? Co? Gaz masz? Co do zapłaty? Chatę?
Tak, znaczy zapalniczkę mamy, no.
No. No.
A zapalniczkę...
Dzieci masz?
Proszę?
Dzieci masz?
No, Marcina, 8 lat.
No i gdzie on jest?
No, w zaborzu.
Zostawiłeś go piździelcu. Na wakacjach jesteś cały czas.
Spytałem się pana tylko o jednego papierosa na nim.
No widzisz, nic nie chcesz gadać na ten temat. Masz to w dupie wszystko, kurwa. Chuj cię wszystko obchodzi. Nie? Nie przejmujesz się niczym i masz to wszystko w cebie, w piździe. Jest tak czy nie? Co? No ale powiedz prawdę, jest tak.
No jest tak, no.
No. Masz wieczne pretensje, kurwa.